Hej, tu Kinga.
I Adam i witam w naszym kanale. A dzisiaj będziemy bawić się w mieszanie kolorów. Taki eksperyment zrobimy sobie, jak zmieszać e, taką namalowaną tęczę w biały kolor. Do tego będziemy potrzebować wycięte takie kółko z tektury. To akurat jeszcze e, przy pomocy kątomierza podzieliłem to wszystko na siedem części. Będziemy to malować do czegoś takiego. Do tego akurat już można użyć pisaków, my akurat użyjemy farbek akwareli.
Ale czemu mam nie przesta- nie przedstawić?
To chcesz przestaw swojego tutaj przyjaciela.
No dobrze.
Kogo tam masz?
Ludek klockowy Lego.
Dobrze. Ważne jest, żeby były mniej więcej też takie same kolory, czyli e, żółty, pomarańczowy, niebieski, błękitny, fioletowy, pomarańczowy i zielony.
Coś ci powiedzieć.
To proszę, maluj.
To coś...
Ale możesz mówić, zacząć malować. Mów sobie, tu, tu masz farbki i zacznij, zacznij malować.
Tatuś...
Każdy, każdy z tych takich fragmentów ma być pomalowany jednym kolorem, tak jak tutaj, tymi samymi kolorami.
Tatusiu. Wiesz, że to jest pan.
Mhm.
Dlatego może się nazywać Adam.
Może.
Ja nazywam właśnie go Adam.
To właśnie pomaluj ładnie wszystkie, wszystkie tutaj. Tu już nasz dysk mamy pomalowany. Tak się prezentuje. Teraz trzeba poczekać, aż zaschnie. To pokażę właśnie na tym, co ja przygotowałem. Fajnie jest użyć na przykład do tego wiertarki. Jak się po prostu włącza, to wychodzi praktycznie biały. Tutaj akurat może jest... Troszeczkę zmienię w kamerze. Tak się prezentuje w kamerze. Ale na żywo zdecydowanie bardziej widać. Tu widziałem na podglądzie, że odrobinę te kolory jednak było, tak się przenikały, ale to jest kwestia po prostu migawki w aparacie. Ale na żywo wychodzi całkowicie biały. Prawda, Kiniu?
Tak.
Jak ci się podoba?
<laughs>
Wyszedł, wyszedł biały kolor?
Tak.
Będziesz chciała jeszcze powtarzać tego typu eksperymenty w domu? Dziecku się na pewno podobają tego typu eksperymenty, warto to przygotowywać na bieżąco różnego tego typu. Jak będę miał jakieś, na pewno jeśli się też spodobała taka, taka idea, to zostawcie na dole w komentarzu właśnie co może chcielibyście zobaczyć. Ja na pewno będę jeszcze coś przygotowywał. Więc jeśli się też podobał odcinek, to zachęcam do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia następnym razem. To na razie. Hej, pa pa!
Pa, pa.